Siedzi. Siedzi. No ładny. Siedzi następny. Witam na kanale Atalanta Fishing i zapraszam na nowy film. Jak widzicie, jesteśmy nad niewielką rzeką ze spinningiem. Wziąłem ze sobą dwie wędki. Pierwsza to okoniówka i przynęty gumowe, a druga to wędka z nawiniętą żyłką i obrotówkami. No niestety w ostatniej chwili przepakowałem się, zrezygnowałem ze swojej kleniówki i złowienia na woblery i wziąłem właśnie okoniówkę, ale zapomniałem pudełka z gumkami, także miałem do dyspozycji tylko jedną przynętę gumową. Ja już jestem po łowieniu, jakieś tam rybki wyjechały, jakieś niestety nie udało się wyholować, były spinki, były jakieś tam brania, no najfajniejszą rybę udało się wyciągnąć. Nie przedłużam i zapraszam do oglądania. Siedzi. Co my tam mamy? Pewnie okonek. Idziemy po podbierak. No walczy rybka, walczy. Nie, to kleń. Niewielki klonek. No jeszcze ma siłę. Ale powoli będzie nam tu klękać już. Sorry za to ujęcie. W podbieraku. No nie no, to wymiarowy kleniec, sami zobaczcie. Zobaczcie, jaki wielki pysk ma. Wyhaczamy go i wypuszczamy za momencik. No trzydzieści sześć centymetrów, rybkę wypuszczamy.
Tutaj mam trochę problem, bo jest płytko. Nie mam jak wejść. O, on zaraz chyba sam pójdzie. Tak, pójdzie. Dobra, walczymy o następną rybę. Ostatni rzut tutaj na gumkę. No i dobra, zwijamy się. Siedzi. Od razu tylko jak... A, spadł. Widzieliście, od razu tylko jak wpadła przynęta do wody wziął. Mały szczupaczek. Widziałem, jak tam błyskał, no ale znowu na gumkę, także... No zdecydowana przewaga gumy. No ten już się ukuł, raczej go nie wyciągniemy. No ale coś się dzieje. Ja nawet zaciąć nie zdążyłem. No ale fajnie, fajnie, może coś się ruszyło. Wyszło słońce, całkiem przyjemnie się zrobiło. Oczywiście dalej jest chłodno, około siedmiu ośmiu stopni. A ja już obławiam ostatnią miejscówkę dzisiaj, po prostu nie mam czasu. Tych brań też już jakoś za wiele nie ma. Myślę, że dobre dwadzieścia pięć czy trzydzieści minut jestem bez brania. Wracając jeszcze obłowię te miejscówki, w których miałem rybę. No i cóż, zawinę się do domu. Siedzi. No ładny. Damy mu troszeczkę luzu, pobawimy się, bo mam podbierak dalej. O, ładny jest, naprawdę ładny. No to szczupak w ogóle. Dobrze, że założyłem ten wolfram.
No cofniemy się po ten podbierak, co mamy zrobić innego. Ech, mamy. Gdzie on mi tam wszedł w ogóle? Dobra, jest. No piękny hol, cudowny. Sieć. No hol niezbyt widowiskowy, ale to tylko dlatego, że miałem podbierak dość daleko. Wcześniej wyhaczałem przynętę z dna, nie chciałem jej tutaj zostawić. Wszedłem do wody, chociaż też nie powinienem. No ale dobra, wypuszczamy go. Trawa jest tutaj mokra, damy go na chwilę na trawę. Idę po szczypce. Szybka operacja i szczupak już wyczepiony. Dajemy go w podbierak i wypuszczamy za momencik. Spokojnie kolego, spokojnie, do wody idziesz. Nie będziesz się na kujawskim smażyć. No teraz wejdę, mam wodery na sobie, wejdę trochę do wody, łatwiej będzie mi go wypuścić. Nie będzie jak z tym kleniem tutaj sobie po tym piachu chodzić. No. No idziesz do wody. Odpływa. Do zobaczenia za dwa trzy lata, mam nadzieję. Takie krótkie szczupaki naprawdę często się zdarzają. One stoją już w miejscach, w których wcześniej stały okonie, klenie. No jesienią wszystko jest możliwe. A nie ma co kolczykować takich ryb. Moim zdaniem, gdyby on mi uciął na przykład obrotówkę, to szanse na przeżycie miałby, na przeżycie miałby niewielkie. A jakoś nie zauważyłem, żeby brania były ograniczone przez ten wolfram. Zresztą sami widzieliście, dzisiaj kleń wyjechał, także im to nie przeszkadza. A takim małym szczupakom właśnie może uratować życie. Także naprawdę moim zdaniem warto. Siedzi następny. Teraz już szybciej podbierak ogarniemy. W ogóle nie wiem, czy to nie jest okoń.
Nie, to klenik. Niewielki klenik. No naprawdę odpaliły się teraz. W podbieraku. Dobra, szybko go wyczepiamy, bo ja mam mało czasu do autobusu i się zawijamy zaraz. Spróbujemy tak to zrobić. Nie, no dobra, nie ma co. Tutaj go wyczepimy. To najmniejsza ryba dzisiaj. Zobaczcie, taki malutki klenik. On ma, nie wiem, ze dwadzieścia dwa centymetry może. No nic ciekawego. W sumie podbierak nie był tu potrzebny, ale nie chciałem ryzykować, że on mi tutaj w piasek upadnie. No aba, poszedł. Nic mu nie jest. Ja już się naprawdę zawijam i tą rybą się z wami żegnam.